Guten Tag, my friend, w kolejnym odcinku zagrajmy w Blitzkrieg, herbatnikowe misje. W dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie misję historyczną pod tytułem Plan D. Obrona Francji. Opis misji. Misja Francja, typ historyczny, opis misji. Oddziały niemieckie próbują wedrzeć się na terytorium Belgii, na naszym i na innych odcinkach frontu, by dotrzeć do granicy z Francją. Musimy powstrzymać nieprzyjacielską ofensywę, okopując się wśród belgijskich rzek i kanałów. Zauważ, że im dalej na zachód utworzysz stanowisko obrony, tym lepiej. Niemcy pod żadnym pozorem nie mogą dotrzeć do granicy z Francją. I to jest początek do kampanii francuskiej, która odbyła się w 1940 roku i po niemiecku nazywana była kryptonimem Fall Gelb, inaczej zwana Bitwą o Francję. I tutaj właśnie pomału się zaczyna i z tego, co tutaj znalazłem właśnie w internecie, to w skrócie wam tutaj przeczytam. Niemiecka ofensywa na Francję połączona z agresją III Rzeszy na Belgię, Holandię i Luksemburg przy złamaniu neutralności tych państw. Ofensywa rozpoczęta 10 maja 1940 roku kończyła definitywnie okres dziwnej wojny na froncie zachodnim. <coughs> Przepraszam. Niemcom skutecznie udało się zrealizować ideę Blitzkriegu. W konsekwencji Francja skapitulowała 22 czerwca. Kampania była walnym zwycięstwem III Rzeszy nad Francją, doprowadziła do wyłączenia Francji wraz z koloniami i marynarką wojenną poprzez warunki zawieszenia broni z koalicji antyniemieckiej, czasowej izolacji Wielkiej Brytanii na kontynencie i oddania zasobów materialnych Francji dla potrzeb gospodarki wojennej III Rzeszy. I to były tak, strony konfliktu Trzecia Rzesza i Włochy od 1940 roku 10 czerwca. A strona konfliktu po stronie aliantów to Francja, Wielka Brytania, Druga Rzeczpospolita, Holandia, Belgia, Luksemburg, Kanada, Czechosłowacja. I dobra, no to co, ciśniemy. Zobaczmy ten nasz raport zwiadowczy. Tak, zabezpiecz miasto po środku. Próbuj zdobyć wszystkie wrogie działa przeciwlotnicze, jakie znajdziesz. Posłużą do odparcia przyszłych ataków nieprzyjaciela. Zniszcz baterię artyleryjską. Z przechwyconych planów wynika, że gdzieś w południowo-wschodniej części miasta znajduje się wroga bateria artyleryjska. Z tego miejsca może bezpiecznie ostrzeliwać środkowe miasto. Znajdź i zniszcz baterię. Zajmij skład wroga w mieście. Musimy wzmocnić nasz przyczółek przed ofensywą. Zajmij znajdujący się w mieście skład wroga. I dobrze, widzimy się w bitwie. Hej, hej, już jesteśmy w bitwie, a ja wam przypomnę, że jako, że to są misje herbatniki, to tak jak mój widz powiedział, gdzie jest herbatka, to już od czwartego odcinka będzie normalnie herbatka. Proszę posłuchać. Ja z łyżeczką już tam stukany rytm. Teraz zrobię mały, piękny łyk.
Super herbatka. Tradycyjnie zapisujemy. Ok. Pauza, zabezpiecz miasto. Więc tak czy siak będziemy musieli miasto zabezpieczyć. A później bardzo chętnie bym się udał właśnie tutaj na tą artylerię. Dobra. Mamy w ogóle jakąś artylerię? Nie, nie mamy artylerii. Mamy... Ej, bieda w kraju. Naprawdę, jedna wielka bieda w kraju. Mamy takie głupie czołgi moje. Mamy wojsko, które nam się przyda. O, mamy zwiadowcę, super. To mi się podoba. I właśnie dzięki temu
Now, where did that pin up?
zwiadowca leć właśnie w tą stronę.
Shooting and scooting.
I powinniśmy teraz pięknie
Ready for action. Orders confirmed.
jakoś mniej więcej stawić czoła wyzwaniu.
What you got?
I jeżeli tutaj nie będzie nikogo, to wdrapiemy się... O. Dobra, to jeszcze nie jest nic. Weźmy myśliwce.
Shh.
Mam nadzieję, że...
Quiet. Okie dokie.
O, no, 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 no. Super, to mi się podoba.
Okie dokie.
Okidoki, powiadasz?
I'm tired of laying around.
No to super, że okidoki. Dobrze, tu jest jakiś... O Boże, tu jest kolejny. Jak myślicie, przejdziemy tutaj?
Watch my back.
Zapiszmy sobie gierę. Najlepiej w tym momencie. Weźmiemy sobie część. OK. I niech ten Maria nasz tutaj sobie przejdzie. Bo strzelić chyba tego nie zastrzelimy. No choć spróbujemy.
Okie dokie. Whatever you say.
Ok. Zabić go nie zabijemy. Ale nie.
Whatever you say.
Zrobimy inaczej. Wypadałoby przejąć te działa. Tu na pewno będą działa. I gdzieś tutaj, ewentualnie jeszcze tutaj. No i oczywiście tutaj tradycyjnie.
Watch my back.
Są miny. Super.
Watch my back. I need to stretch.
Więc trzeba to sobie pięknie zapamiętać, że są tutaj właśnie miny.
Watch my back. Okie dokie.
Inaczej byłoby ciężko.
Shootin' and scootin'.
Tymi żołnierzami na razie chyba nic nie wskuramy aktualnie. Sprawdźmy. Aha, to są te moje, niech latają sobie. Okidoki.
Whatever you say.
Niech on troszeczkę szybciej się pośpieszy. Proszę pana.
I'm on it.
Generała. No powiem wam, ta kampania chyba na razie jest jednym z większych wyzwań, jakie tutaj... O, pięknie.
I'm going in. Adjusting for wind. Mess with the best. Die like the rest.
Proszę tutaj pozabijać.
Mine is to do, yours is to die. Whatever you say.
No bez jaj, że nie mogę przejść przez ten.
Okie dokie.
Aha, no jeśli nie. Dobra, tu jest czołg.
I'm on it. I'm tired of laying around.
Okej, dobra, tutaj nie wiem, czy przejdę. Tak, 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 psiak, tak. Zobaczmy, zapiszmy sobie gierkę. I pójdźmy tak, jak on sobie właśnie tutaj chce.
Okie dokie.
Fajnie by było, jakby ten czołg nas nie zauważył. Spójrzmy, spójrzmy.
Watch my back.
On tutaj sobie nie przejdzie.
Consider it done.
Ha, ha, ha. Ciekawe, na ile metrów on nas tutaj zauważy. Super, tu już są jakieś ludziska. Więc powiem wam, że jest nieprzyjemnie. Chcę <coughs> to troszeczkę ostrożniej rozegrać,
I'm on it.
ponieważ wiem, że mam bardzo mało takich czołgów, w ogóle sprzętu, dzięki którym mógłbym to od razu szybko rachu ciachu załatwić, tak?
Okie dokie.
Ale dobrze. O, o.
Okie dokie.
Leci kolejny ten. Super, nie mam już.
Okie dokie.
O, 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 strzelaj. Jeszcze raz.
I'm on it.
Super. Proszę strzelić.
I'm going in.
O yeah.
Yeah?
Powiem wam, będzie buba.
Here.
Czyli zaczną tutaj napierdzielać. I prawdopodobnie zaczną tutaj napierdzielać.
Sir.
Więc...
Reloading. What you got?
O, fuck, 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 fuck. Stop. Stop. Ty atakuj.
Hiding in this ditch is getting old.
<clears throat>
Busy. I'm on it.
Dobra, na razie jakiś jest względny spokój, ale wiecie co, ruszymy się już.
Ready for action.
Haha. Pięknie tu coś jest.
Shooting and scooting.
Dobra. My pojedziemy tu.
One less.
Okej. Na razie nie było tak źle. Ty na razie chodź tutaj.
Your orders.
Oh, no, no, no.
On our way.
Niech to zniszczą. Będzie jeden spokój.
Reloading. Your orders.
Ha, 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 ha.
I'm here. Mum and apple pie.
Super, miał nam pomóc to
I'm on it. Sir.
w realizacji naszego planu, ale z tego, co ja tutaj widzę, to na razie jest jedna wielka klapa.
Sir.
Dobra. Podjedźmy. Nie wiem, no niech on już tutaj podejdzie gdzieś tu.
Sir.
Okej. O, bo tutaj przecież jest. Dobra. Ogarniamy temat. Ty chodź tutaj. Ty tutaj, Kaman, atakuj.
Your orders.
You trying to flirt?
Super.
Well,
Przybyły posiłki. To już mi się podoba.
Roger that.
Oho, i te posiłki zaraz zaczęły napierdzielać. Z tego, co ja tutaj widzę.
Sir.
Dobra, ty, sir, chodź tutaj. Z tego, co widzę, a proszę bardzo, napierdzielać. Tutaj dostaliśmy nasze piękne czołgi.
Your orders. We're already moving.
No to co, lecimy do przodu.
Absolutely.
No tak, to przecież był czołg, zapomniałem.
Hunt them down.
Czy był? Ty. Tutaj. Z tego, co ja tu na razie widzę. Och, no. Tyle przegrać. Dobra, o, widzę żołnierzy moich. Radarowców.
Your orders. We're already moving.
Zniszcz oddziały wroga. Zniszczyłem? Zniszczyłem, super. Więc nie było tak źle. Dobra.
Your orders? Affirmative.
A tych poproszę teraz o tutaj.
Absolutely.
O tą właśnie fajną akcję.
Here. Affirmative.
I jeszcze w tego, proszę bardzo.
Here. Right on.
Super, to już mi się podoba.
Saddled up. Yes, sir.
To są jakieś miny, które w ogóle
Yeah, we're on it.
<clears throat> nic tutaj.
Your orders.
O, fuck. Napierdzielajcie tu, a wy...
Right on.
Dobra. I co, to już wszystko? Zniszcz oddziały wroga. No powiem wam, że to jeszcze nie wszystko. Dlatego piechota chodź tutaj. A wy razem z tymi oprócz tego chcecie teraz jedyneczką. Musimy zająć skład. Czy już zajęliśmy skład? Więc co, zajmujemy teraz skład. I powinien być fajny koniec tej otóż długiej misji.
Check.
Super. Myśliwce, czy coś innego. Czy coś w tym stylu. Tego to ja nie lubię. Come on, come on, come on, come on.
Reporting.
Dobra, proszę strzelać na tych. Okej, come on, come on, come on. To nie jest to za wesoło. Aż mi, kurczę, klatki spadły.
Let's go get 'em.
Okej. No come on, gra do normalnego. Jest, udało się, to już mi się podoba. Super. I to byłby na tyle. Koniec tej śmiesznej <coughs> gry. Zniszcz grupę czołgów? Jeszcze. Do miasta centralnego zbliża się właśnie grupa czołgów nieprzyjaciela. By ją zniszczyć, musisz rozmieścić swoje stanowisko obrony na parowach. Dobra.
Sir. Ready for action.
Sor, leć tutaj. <coughs> Wybaczcie za ten kaszel, ale jestem troszeczkę, troszeczkę chory. Dobra, to już będzie normalny ten.
Reporting. Yes, sir.
Come on, sir. Sir.
Attack.
O kurde, będzie lipa.
Yes, sir.
Dobra, walić to.
Ready. Check that.
Ludziska, wy tu idźcie. A ja tutaj szukam tych parowów właśnie.
Infantry.
No come on, come on, come on. Szkoda, że... Oho.
Check that.
Odwrót. Znaczy... Ty musisz zabić tych. Dobra, no come on. I teraz tego. I teraz tego. No come on, serio, nie możecie ich zabić?
Come on, zaraz zniszczy tego pewnie. Come on, come on, strzelajcie. I teraz w tył. Super. Okej, widzimy teraz się w statystykach. Dobra, ta misja była na wielkim nieogarze. Taktyka minus 3, zaopatrzenie minus 2, ostrożność minus 7, dowodzenie minus 4, sztuka wojna minus 4, standard ranga 14. Naprawdę, ta gra dla mnie była na największym chyba nieogarze. Mało co komentowałem, ale no, trudno się mówi. Trochę jestem też chory i trudno mi w ogóle cokolwiek wypowiedzieć. Operacja Krzyżowiec. Przełamanie oblężenia Tobruku. We wrześniu 1940 roku siły włoskie stacjonujące w Libii rozpoczęły ofensywę, której celem było zajęcie Egiptu. Mając sześciokrotnie więcej żołnierzy niż Brytyjczycy, Włosi zmusili ich do wycofania się z granicy. W grudniu brytyjska armia Nil przeprowadziła kontrofensywę, przemieszczając się pustynią, ominęła rozlokowane na wybrzeży pozycje Włochów, zmuszając ich w końcu do wycofania się po drodze, zdobywając Bardię, Tobruk i Benghazi, wchodząc głęboko na terytorium Libii. W ofensywie zginęło 500 Brytyjczyków, 1200 było rannych i 130 tysięcy Włochów dostało się do niewoli jako jeńcy wojenni. Zniszczono 400 włoskich czołgów i 1290 armat. Stając wobec groźby całkowitej utraty kontroli nad Libią, Włosi zwrócili się do Niemiec z prośbą o interwencję. Na początku 1941 roku do Libii zaczęły przybywać niemieckie oddziały. Ich głównodowodzący generał Rommel postanowił wykorzystać fakt, iż ze względu na szybkość przeprowadzonej ofensywy siły brytyjskie były bardzo rozproszone. Postanowił nie czekać na przybycie pozostałych jednostek i rozpoczął kontrofensywę. Choć początkowo przewaga liczebna Brytyjczyków wynosiła 5 do 1, Rommel systematycznie rozprawiał się z nimi, w rezultacie odrzucając ich na odległość aż 900 km. Brytyjczyków ocaliło tylko to, że garnizon stacjonujący w Tobruku zdołał obronić się przed dwoma niemieckimi ofensywami i zaangażował znaczne siły Rommela, zyskując bezcenny czas. Brytyjczycy uświadomili sobie, że nie zdołają bronić Tobruku w nieskończoność i kilkakrotnie bezskutecznie próbowali przełamać oblężenie. Rommel założył, że jego wrogowie nie zdołają w najbliższym czasie przeprowadzić jeszcze jednej takiej akcji, dlatego przełożył szturm na Tobruk, nie docenił jednak Anglików. Operacja przerwania blokady Tobruku miała kryptonim Krzyżowiec. Wzięła w niej udział 118 tysięcy żołnierzy, wykorzystano 760 armat, 924 czołgi i 1072 samoloty. Niemcy i Włosi mieli 100 tysięcy żołnierzy, 520 armat, 522 czołgi i 340 samolotów. Ofensywę rozpoczęto 18 listopada, 5 dni przed zaplanowanym przez Niemców szturmem.
Gdzie to jest? Gdzie ja się skończyłem? Omijając siły Niemców i Włochów, Anglicy przeprowadzili atak flankowy. Rommel przeprowadził kontratak, który poważnie skomplikował sytuację Brytyjczyków. Niemiecki generał zamierzał kontynuować swój sukces, odzyskując szlak komunikacyjny, który zablokowali Brytyjczycy, co miało odciąć wrogowi drogę ucieczki. W ciągu 24 godzin niemieckie wojska pancerne pokonały niemal 100 km i dotarły do granicy z Egiptem, ale Brytyjczycy zdołali ich powstrzymać, a nawet odrzucić. Osłabione wojska osi rozpoczęły odwrót i oblężenie Tobruku zostało przerwane. Brytyjczycy odepchnęli wroga z powrotem w kierunku granicy z Egiptem, zajmując Libię północno-zachodnią, Cyrenajka, co znacznie poprawiło ich sytuację. Tymczasem w Rosji zaczyna się bitwa o Moskwę. <coughs> Taki krótki wstęp. I cóż teraz mam do zdobycia? Mam lekki czołg Crusader, Valentina i Bishopa. Ale tego nie chcę, na pewno będę chciał lekki czołg. W sumie z tego co tu widzę, Valentine jest troszeczkę lepszy, a ten lekki czołg chyba powinien być jako zwiadowczy. Ale spójrzmy na nasze czołgi. 35, oho, oho. Wóz pancerny sobie wymienię na właśnie na ten czołg. I tego czołgu nie wiem, czy ja tego czołgu będę akurat właśnie używał, bo jest bardzo słaby. Tak, jest słaby. Dobrze. To na razie będzie koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, fanpage na Facebooku. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!